Witam Was serdecznie na kolejnej lekcji kursu składania serwetek Pozytywnej Kuchni. Dziś pokażę Wam, jak złożyć serwetkę z tkaniny tak, żeby powstały w niej dwie kieszonki, do których możemy schować sztućce. Serdecznie zachęcam też do odwiedzin www.pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej pomysłów na składanie serwetek oraz inne dekoracje i przepisy kulinarne.
Kwadratową serwetkę z tkaniny składam na 4 części w mniejszy kwadrat. Wszystkie wolne rogi powinny znaleźć się w prawym górnym rogu. Pierwszą zewnętrzną warstwę bardzo ściśle roluję aż do połowy serwetki. Drugą warstwę również roluję, ale tak, żeby obydwa ruloniki znalazły się koło siebie. Teraz krok opcjonalny. Trzecią warstwę zaginam pod spód tak, żeby jej brzeg był oddalony od dwóch ruloników około 2-3 cm. Lewą stronę serwetki zaginam pod spód na szerokość 1/3 górnego brzegu. Obracam serwetkę na drugą stronę i znowu lewy bok składam tak, żeby spotkał się z prawym. Znów obracam serwetkę i złożenie gotowe. Teraz wystarczy tylko włożyć sztućce w kieszonki i położyć na talerzu. Po więcej pomysłów na dekoracje oraz składanie serwetek i przepisy kulinarne zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl.